Witam Cię serdecznie na moim kanale, na imię mam Basia. Dziś chciałam Wam zaprezentować nowości i moje rekomendacje z katalogu czternastego, katalogu, który jest ważny od dwudziestego września, czyli wczoraj, do dziesiątego października. Jak zapowiada okładka już samego katalogu, yy, rozpoczynamy prezentacją nowości, jak i tych produktów, które już były z serii Giordani Gold, czyli marki takiej wiodącej, jeżeli chodzi o kosmetyki kolorowe. Marki, która zawiera w sobie dużo dodatkowych produk-, dużo dodatkowych składników we wszystkich produktach kolorowych, między innymi kwas hialuronowy, filtry S P F, prebiotyki, takie rzeczy, które nie tylko, po których nie tylko nasza skóra, nasza twarz pięknie wygląda, ale też skóra jest odżywiona, nawilżona, wszystko to, czego potrzeba, i ochroniona. O. Zaczynamy, bo zakładek mam dość sporo, także będę Wam się starała w miarę szybko to wszystko przedstawić. Już pierwsza strona to y, odsłona naszych nowych pomadek. Nowe pomadki, które mają y, S P F dwadzieścia pięć, więc chronią naszą skórę przez cały rok. Dodatkowo y, mają w sobie kwas hialuronowy i także tu jest taki znaczek Vegan Society. To znaczy, że te pomadki zostały przez tą, nasz, przez tą markę Vegan Society, niewiele marek te posiada ten znaczek, zostały zaaprobowane jako produkt, który jest całkowicie w stu procentach wegański. Jeżeli to dla którejś, dla kogoś, dla którejś z Was, bo myślę, że to głównie pań dotyczy, jest ważne, to też taka informacja, ym, myślę, powinna się znaleźć. Jak zwykle, e, kolorki są pokazane tu na dole strony. Obracając, możecie sobie sprawdzić, który kolor najbardziej Wam pasuje. Pomadka najtańsza nie jest, pięćdziesiąt trzy złote cena wprowadzająca przy siedemdziesięciu czterech złotych ceny regularnej. No ale dlatego też, że ta pomadka to nie tylko kolor nałożony na nasze usta, ale też ochrona, pielęgnacja naszych ust, to myślę, że cena warta, mm, produkt warty swojej ceny, tym bardziej, że opakowanie też jest piękne, metalowe, nieplastikowe, e, dużo cięższe, dużo takie, mm, sama ta pomadka wygląda jak taka fajna błyskotka, fajny gadżet wyciągnięty z torebki. I następne strony sześć siedem to już pokazane tym razem w pełnej odsłonie podkłady nowe, których próbki można było zakupić w poprzednim katalogu. Ja tu mam dwie już otwarte, które sobie zaczęłam. Light Beige Neutral i Ivory Neutral. I o dziwo, do tej pory wszelkie podkłady, które miały w sobie na, w swojej nazwie Ivory, były y, podkładami w tonacji dla mnie dużo jaśniejszymi niż wszelkie podcienie w odcie-, y, podkłady w odcieniach beżu. A tym razem jest odwrotnie. Light Ivory, Ivory Neutral jest ciemniejszy niż beż. Ym, pierwsze odczucia, bo wczoraj zaczęłam dopiero testować te podkłady, ale moimi pierwszymi odczuciami, jeżeli chodzi o te podkłady, jest ich, y, naprawdę świetna lekkość. Super się te podkłady rozprowadza na twarzy. Mm, są one przez to właśnie, że mają taką delikatną konsystencję. Jak tu jest pokazane, one są takie, w takiej formie lejącej się. Nie są, y, Nie są mocno zbite, są takie półpłynne, ale przez to nakładanie jest bardzo efektywne, bym powiedziała, bo no, bardzo ekonomicznie. Podkład rozprowadza się świetnie, cera jest potem aksamitna i taka naprawdę rozświetlona. Krycie jest średnie. Ja bym powiedziała, że jeżeli ktoś z Was potrzebuje zakryć niedoskonałości swojej cery, to dwie aplikacje jak nic, a dodatkowo jeszcze może nawet trzeci raz, tak już punktowo na wszelkie niedoskonałości, które, na wszystkie, przepraszam, miejsca, które tego potrzebują. Ten podkład jest z niacynamidem i kwasem hialuronowym, który sprawia, że cena, cera jest promienna i wypielęgnowana. Więc tak jak powiedziałam, też zawiera filtr S P F dwadzieścia pięć. Więc tak jak powiedziałam, to już są produkty, które nie tylko um, dają podstawowe działanie kolorystyczne naszej skórze, ale też działają już y, odżywczo, ochronnie, jakkolwiek. Myślę, że y, produkt jest warty swojej ceny, chociaż cena też nie jest najtańsza. sześćdziesiąt złotych kosztuje jeden taki flakonik. Flakoniki są szklane y, i z y, nakrętka z pompeczką, aplikatorem, którym, pipetką, którą można ten podkład nabierać. Ale jeżeli która, któraś z Was potrzebuje dla swojej skóry czegoś więcej, no to te podkłady, myślę, sprawdzą to. Dają te, <laughs> sprawdzą się na Waszej skórze. Na następnych stronach oczywiście więcej produktów z serii Giordani Gold i nasze kultowe kuleczki, podkła-, pudry, rozświetlacze, róże. I na następnych już stronach, strona dziesiąta, to do wypróbowania próbki nowego kremu C C, czyli krem i puder, podkład w jednym, dwa odcienie, jaśniejszy i ciemniejszy. Próbeczki są w cenie złoty pięćdziesiąt. Ja ten podkład C C, ten krem używam najczęściej właśnie latem, żeby już nie dawać mojej skórze dużej ilości produktów, kosmetyków na twarz, to tu już zminimalizować ilość, to ten krem C C dla mnie był bardzo dobrą opcją. Na następnej stronie jest yy, zaraz w cenie trzydziestu sześciu złotych baza pod makijaż. To jest też baza w nowej odsłonie. Te bazy, one były wcześniej w innych troszeczkę flakonikach, ale też były takie perłowo-opalizujące i ta też taka w y, pierwszym odczuciu jest. Z pompeczką na skórze. Zobaczcie, wygląda to tak. Już tej opalizacji prawie nie widać. To się leje. Podkład jest bardzo, ta baza jest bardzo taka leciutka. Taka bym powiedziała nawet, hmm, takie lekko oleiste na początek, ale wchłania się, zapach bardzo delikatny, wchłania się bardzo szybko.
Baza ta z serum też jest z kwasem hialuronowym i serum prebiotycznym oraz mieszanką olejków i witamin. Więc kolejny produkt, który zapewnia naszej skórze dodatkowe wsparcie, jeżeli chodzi o regenerację, odnowę, ochronę, nawilżenie. Kolejne produkty to strona trzynasta, nowość, sporo tych nowości w tym katalogu. To dla tych z Was, które czekały z utęsknieniem na to, by pojawił się na nowo tusz z serii Giordani Gold ze szczoteczką niesilikonową. Takie tusze już kiedyś były, one wracają teraz w nowej odsłonie i w nowej nazwie Giordani Gold Volume Phenomen. Tusz, który ma zapewnić nawet dziesięciokrotnie większą objętość naszym rzęsom. Dodatkowo oczywiście też olejek, witamina E i olejek z nasion maliny moroszki. To też bardzo pomaga uelastycznić nasze rzęsy, wspomóc ich no, rośnięcie na nowo, ale też zapobiec wypadaniu nadmiernemu naszym rzęsom, bo wiadomo, co jakiś czas jakiś włosek wypadnie, ale żeby to wypadanie nie było nadmierne i intensywne, więc te tusze też chronią nasze rzęsy, też wspomagają je. Tusz w cenie trzydziestu pięciu złotych i obok jest jeszcze eyeliner, jak zwykle intensywnie czarny, z fajną, super wyprofilowaną końcóweczką w cenie czterdziestu złotych. Na następnej stronie jest propozycja, gdzie zapakować te nasze wszystkie piękne kosmetyki. To jest kosmetyczka z takiej ekoskórki z, z pięknym logo naszego Giordani Gold ze złotą zawieszką. Na następnej stronie widać, jak te kosmetyki się w tej kosmetyczce prezentują, ile ich się tam zmieści. No dość sporo. E, kosmetyczka jest, będzie mogła być Twoja za jedyne pięćdziesiąt złotych, jeżeli wydasz sześćdziesiąt dziewięć złotych w tym katalogu. To taka dodatkowa promocja. Następne strony to dalej w temacie złota, czyli nasze Giordani Gold dla kobiet i dla mężczyzn. Dwa zapachy y, ze stronami, na których możesz ten zapach wypróbować. Oba zapachy w cenie siedemdziesięciu pięciu złotych. I tą złotą serię zakańczają nasze y, kapsułki z sześcioma olejkami Novage, złote kapsułki w postaci rybeczek. Te kapsułki też są, już Wam chyba pokazywałam, w takich pudełeczkach. W pudełeczkach jest oczywiście instrukcja, co tam się znajduje, w jakiej ilości, w jakich proporcjach. Samo opakowanie złoty, ze złotą nakrętką, szklany słoiczek, też pięknie zabezpieczony folijką, ale jedną rybkę z poprzedniej, z poprzedniego słoiczka sobie zostawiłam, żeby Wam pokazać tym z Was, które jeszcze nie widziały, jak to maleństwo wygląda. Więc wygląda ta rybeczka w ten sposób. Ogonek się urywa i w środku mieszanka, tak jak powiedziałam, sześciu olejków.
Bardzo bogatych w składniki odżywcze z nasion sezamu, awokado, pestek brzoskwiń, perły, pie, perły prerii, czarnej porzeczki i soi. Takie olejki tu są. Olejki zapewniają regenerację naszej skóry, szczególnie teraz po tym okresie letnim, kiedy była narażona na ciepły wiatr, na słony wiatr, na słoneczne promienie, które naszą skórę przesuszają, pozbawiają wody, ale też elastyczności. Także myślę, że te olejki są idealne, żeby je wypróbować, jeżeli ktoś z Was jeszcze nie miał, albo zakupić sobie, jeżeli ktoś z Was już je miał i jest nimi zachwycony, tak jak ja. W cenie sześćdziesiąt złotych, cena bardzo dobra, przy cenie regularnej sto pięćdziesiąt złotych, więc myślę, że oferta, jeżeli chodzi o obniżkę, jest bardzo, bardzo dobra. Ja jedną taką rybeczkę zużywam na całą twarz i dekolt, jeżeli używam yy, na dekolt, no ale ostatnio mam serum do szyi i dekoltu osto, osobne też z tej serii Novage, więc taka yy, yy, rybeczka wystarcza mi na dwukrotną aplikację na twarz. Po urwaniu ogonka ten olejek nie wylewa się. Ja to z powrotem wkładam do słoiczka i aplikuję następnym razem pozostałą część. Także zachęcam Was. Za sześćdziesiąt złotych można te kapsułki mieć przy zakupie za sześćdziesiąt dziewięć złotych z całego katalogu jakichkolwiek innych produktów. Następne strony to promocja i wprowadzenie do nowych produktów też z serii Duologi, seria, która zastąpiła serię Herix. Z tych z Was, które znają tą serię, które lubiły i są niepocieszone, no ale zapraszam do wypróbowania nowej serii Duologi. Tym razem jako nowość wchodzi szampon do włosów farbowanych, szampon po koloryzacji w cenie trzydziestu złotych z witaminą E, e, mającą chronić ten kolor i chronić nasze włosy. Ten szampon jest w cenie trzydziestu złotych i jego objętość to dwieście mililitrów. Zaraz na następnej stronie jest propozycja, są pokazane dwa następne szampony. Jeden z nich ja mam do włosów, y, które trzeba zregenerować, i do, drugi jest szary do y, włosów przeciwko, przeciwko wypadaniu włosów. Jeden z tych szamponów, one mają troszkę większą pojemność, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Świetne tu jest zamknięcie, otwarcie, bo jest tylko taki mały klik i masz otwartą buteleczkę. I klik i zamykasz. Aplikacja jest świetna. Ja dopiero zaczęłam ten szampon używać, więc na razie Wam nie powiem, jak on się sprawdza na moich włosach, ale jest tu świetna propozycja ekonomiczna dla tych z Was, które y, lubią oszczędzać, które nie lubią wyrzucać pieniędzy za bardzo. Więc można zakupić te szampony w takich dużych saszetkach, aż y, o pojemności aż dwóch tych szamponów, czyli pięćset mililitrów. Pół litra takiego szamponu w saszetce za czterdzieści złotych. Jeden ten szampon kosztuje dwadzieścia osiem złotych. dwadzieścia siedem, przepraszam. Więc tu masz oszczędność, kupując taką saszetkę możesz mieć yy, tak jakby jeden szampon za dwadzieścia złotych. Szampony są zakończone takim yy, O, gdzie to tu będzie dobrze widać, plastikowym dzióbkiem z zakręteczką. Możesz też używać właśnie ten szampon bezpośrednio z tej saszetki. Nie musisz kupować specjalnie butelki, żeby to przelać. Możesz używać saszetki, która też ma podstawę na tyle stabilną, że idealnie stanie, nie będzie się przewracała na półce w łazience czy na e, wannie. Yy, dalej, kolejna rzecz z serii Duologi. To w formie takich saszetek podwójnych, kremy do włosów, które mają chronić nasze włosy, yy, odżywiać i redukować puszenie się. To jest krem na dzień i krem na noc. Można sobie wypróbować za dziesięć złotych taka saszetka. Kolejna rzecz z serii Duologi to spray termoochronny w powitalnej cenie trzydziestu złotych. Spray w ilości stu pięćdziesięciu mililitrów. Taki spray w tej serii Helix też był. Wiele moich koleżanek go brało. Ja też sama często używałam wtedy, kiedy stylizowałam włosy jakimś ciepłym produktem, lokówką, prostownicą, ciepłym powietrzem z suszarki na szczotce. Jakkolwiek ten spray termoochronny myślę, że jest niezbędny dla wszystkich z Was, które w ten sposób stylizują swoje włosy, a szczególnie dla tych, które robią to dość często. Ten spray zapewnia ochronę do dwustu dwudziestu złotych, e, przepraszam, dwustu dwudziestu stopni, oczywiście przed wysoką temperaturą. E, jak dla mnie jedynym minusem z tych produktów Duologi, bo zaczęłam je teraz używać i myślę, że są e, bardzo dobre, e, tak jak te Helix były dobre, te są, te są, mają też bardzo dobre formuły, jeszcze dodatkowo wzbogacone w wiele innych rzeczy, między innymi białka keratyny są akurat w tym sprayu termoochronnym, czyli keratyna, coś co buduje nasz włos. Jedynym minusem jak dla mnie jest to, że większość tych produktów, właśnie szczególnie takich małych, tych stu pięćdziesięciu mililitrowych, one są w jednej kolorystyce i prawie że w jednej formie. Ja wiem, że to może pięknie wygląda, jak jest elegancko jakaś tam linia produktów ułożona w łazience i wszystkie produkty są w tej samej linii kolorystycznej i w tej samej linii, jeżeli chodzi o opakowania, ale ja kiedy się śpieszę i te szczególnie te produkty specjalistyczne i potrzebuję szybko znaleźć jakiś produkt, to jeżeli one mają tą samą kolorystykę i prawie takie same opakowania, to trudno mi każdy produkt chwytać i czytać, czy to jest spray, czy to jest tonik, czy to jest jakaś maska, czy jeszcze jakiś inny produkt, który potrzebuję. Dla mnie idealnym rzeczą by było przynajmniej tak jak w tych szamponach, żeby chociaż jakkolwiek tymi kolorami się to różniło, żeby można było szybko na pierwszy rzut oka rozpoznać, jakiego produktu akurat szukam. No dobrze, ale to taka moja indywidualna dygresja. E, może ktoś to sobie weźmie do serca i spróbujecie coś w tym zmienić w kierunku, klimacie w moja firma Oriflame. A jeżeli nie, no to trudno, będziemy czytać. E, następnymi rzeczami i produktami, które chciałam Wam zaproponować, to e, w cenie dziewiętnastu złotych dwa tusze Wonder Lash y, Ultra. To są tutaj na stronie czterdziestej pierwszej, y, tusz w odsłonie niebieskiej albo czarnej. Ja mam ten czarny. Opakowanie wygląda w ten sposób. Szczoteczka już Wam pokazuję, ona jest taka inna, charakterystyczna, bo z jednej strony jest typowa szczoteczka, mała, y, krótkie włoski, z drugiej strony jest gładka. Tą gładką częścią też można nakładać tusz i potem tymi włoskami rozczesać. Jak kto woli, chociaż do króciutkich rzęs tej płaskiej części nie polecam używać. Można, można sobie do oka nakapać tego tuszu, czy tam nałożyć za bardzo. Tusz w odsłonie niebieskiej i czarnej, jak powiedziałam, w cenie dziewiętnastu złotych. Ja te tusze używam. Są bardzo, ta końcóweczka jest taka też precyzyjna na te małe włoseczki. I zaraz na następnej stronie następny tusz, który chciałam Wam zaprezentować, na czterdziestej drugiej, tu, tusz D jeden False Lashes trzysta sześćdziesiąt stopni, to ten z tą niebieską szczoteczką. Wygląda on w ten sposób. Szczoteczka po wyjęciu prosta, ale wkładając w ten sposób można sobie, naciskając do góry, na dół, można sobie tą szczoteczkę wygiąć w dowolnym kierunku, jak Ci pasuje. I teraz zobaczcie, aplikacja właśnie z taką wygiętą szczoteczką jest dużo prostsza niż z taką prostą, kiedy musisz tą rękę wysoko podnosić, a tu może ręka być nisko, nawet oparta, jak ja teraz mam łokieć o stół i te rzęsy sobie malować właśnie tak z taką, z takim wspomożeniem. Tusz yy, trwały, odporny na rozmazywanie, nie obciąża rzęs, bardzo dobrze się rozsmarowuje. Ja tych tuszy mam chyba za trzy czy cztery, które używam na zmianę w zależności od okoliczności. Kolejna rzecz, którą chciałabym Wam zaprezentować, to tusz tym razem na stronie czterdziestej siódmej, ale tusz do brwi. Uwaga, uwaga, moje kochane dziewczyny, te, które uwielbiacie ten tusz. Tym razem jest on w promocji pięćdziesięcioprocentowej za siedemnaście złotych. Ten tusz wygląda w ten sposób. Ja mam tą odsłonę średnią, są trzy kolorki, ja mam średni brąz. Taka malutka szczoteczka jakby do rzęs, a to jest do brwi. Dla moich dość szerokich brwi, dość gęstych, ta szczoteczka jest idealna. Ja nie dorysowuję żadnych włosków, nie potrzebuję, ale żeby troszeczkę podbić kolor i jakby kształt całych rzęs, to ta szczoteczka jest idealna też właśnie do takiego szybkiego jakby podkreślenia rzęs. Kolejnym y, produktem, tym razem jako już nowość z serii D jeden, to y, Last Shine błyszczyki. Tym razem nie wiem czemu pod koniec lata, dopiero na początku jesieni wchodzą błyszczyki. E, moim zdaniem powinny latem, no ale cóż, e, błyszczyki wchodzą teraz w cenie dwudziestu sześciu złotych jeden. Kolorki na ustach e, modelki, jak i tu na dole można sobie zobaczyć, porównać kolor, który jest tu i kolor, który potem wychodzi na ustach, bo wiadomo, każde nasze usta kolor już jakiś mają, więc ten błyszczyk tylko w jakikolwiek sposób delikatnie podbije nasz własny kolor. I strona sześćdziesiąta druga i trzecia to jest coś, co też chciałam Wam pokazać. Myślę, rzecz warta zauważenia. Taka malutka paletka. Paletka w kolorach czekoladowych. Paletka wygląda w ten sposób. Kolorki czekoladowe. Oj, wyleciało mi yy, folijka, nie szkodzi. Kolorki czekoladowe, yy, mniej lub bardziej beżowo-brązowe, nawet z takim odcieniem, yy, nie wiem, co to jest, antracyt? Nie będę tu strzelała, nie pamiętam jaki to kolor. Yy, ale taki wpadający w ciemną czerwień. Te dwa odcienie cienie są niby przeznaczone według tej tutaj rozpiski do brwi, ale ja z powodzeniem używam tego też na oczy, szczególnie że ten dolny tutaj beż jest idealny jako baza, bo jest matowy, jest taki właśnie w kolorze mniej więcej karnacji. Idealnie sprawdza się jako baza. Jeżeli ktoś z Was taką kolorystykę lubi, myślę, że na jesień rzecz warta zauważenia. Ta paletka jest w cenie trzydziestu pięciu złotych. I zaraz na następnej stronie z serii też ten One Color są w promocji lakiery do paznokci. Jako seria taka limitowana edycja, ona kiedyś, kiedyś już bardzo dawno temu się pojawiła. Są nowe lakiery w też w kolorach takich czekoladowych. Ten jeden może bardziej jest taki rudo-brązowy, drugi ciemnej czekolady. I każdy inny kolor oczywiście można też sobie zakupić w takiej dodatkowej promocji, kupując jeden za szesnaście złotych. Dostajesz, możesz sobie wybrać drugi gratis, więc tak naprawdę dwa możesz kupić w cenie szesnastu złotych, czyli osiem złotych jeden. Myślę, że warta rzecz zauważenia. I szybciutko następne promocje, to już chyba z kolorówki tyle. Tym razem już rzecz o troszeczkę o perfumach. Mamy w naszej ofercie perfumy w postaci takiej czarnej saszetki, znaczy to wygląda jak taka malusieńka kopertówka na jakąś imprezkę. I to są perfumy, a tym razem jest nowa odsłona tych perfumów w różowej kopertóweczce ze złotą nakrętką. Perfumy All or Nothing Amplified tym razem jest do zaprezentowania, do zapoznania się próbeczka za złoty siedemdziesiąt pięć. Można spróbować yy, tą próbkę zobaczyć yy, na swojej skórze, jak ona będzie działała. Myślę, że yy, same perfumy będą sporo ponad sto złotych kosztować, no ale dlatego warto zobaczyć, czy taki kolor, taki zapach będzie Ci pasował, czy nie.
Yy, pytam, czy to tu jest jakiś o kolor, o zapachu opisany. Tylko tyle, że zmysłowe kwiaty i odważne, pikantne nuty. No, jeżeli ktoś z Was y, chciałby wypróbować, to złoty siedemdziesiąt pięć, zapraszam, próbeczka do wypróbowania. Dalej są oczywiście inne nasze y, różne perfumy, wody toaletowe. Y, między innymi wiele z Was lubi też właśnie tą wodę y, Sea. Woda za siedemdziesiąt pięć złotych i woda o zapachu kwiatowo-drzewno-aromatycznym, o zapachu pomarańczy, wrotycza i drzewa brzozowego. Więc jeżeli, drewna brzozowego, więc jeżeli ktoś z Was też lubi takie akordy cieplejsze, kwiatowo-drzewne, to też zapraszam. Też jest y, kartka y, z zapachowym kółeczkiem, można sobie wypróbować. Y, dla mężczyzn są trzy odsłony wód Venture, trzy różne. Y, można kupić dwie, dwa dowolne zapachy, każdy nawet za trzydzieści pięć złotych, a jeden jest za czterdzieści siedem złotych, więc jeżeli chcesz dla siebie, dla swojego mężczyzny, dla synów, bo masz ich więcej, dla znajomych, dla przyjaciół, których też masz więcej, to serdecznie polecam. Kolejnym produktem, to już teraz przejdziemy do produktów do twarzy, który chciałabym Ci polecić. Jeżeli masz cerę delikatną, cerę, która zmaga się z różnego typu wrażliwościami, podrażnieniami na różne produkty, to na stronach dziewięćdziesiąt osiem znajdziesz produkty z serii Love Nature, czyli taka nasza najbardziej podstawowa seria, co nie znaczy, że, że gorsza. I to tu, o, troszeczkę muszę to rozłożyć, bo ciężko w tym. Ta jasno-różowa seria. Jest kremik do twarzy, yy, odżywczy z owsem i jagodami goi. Za siedemnaście złotych jest kojąca maseczka w tubeczce i jest płyn micelarny, który ja teraz używam. Ten płyn micelarny, yy, ja latem używam, jak już powiedziałam Wam, płyny micelarne, wolę je od yy, kremów oczyszczających, olejków, żeli nie używam z reguły wcale, nie lubię żeli do twarzy. Jakoś tak mam wrażenie, że potem wszędzie mam wszystkiego mokro. A tonik, a ten płyn micelarny to już jest też sprawa na lato dla mnie dobra, bo po tonikach, po płynach micelarnych nie trzeba używać toniku. Nie wiem, czy wiesz, ale jeżeli zmywasz twarz żelem, jeżeli zmywasz twarz jakimkolwiek kremem, to niestety potrzebujesz użyć na koniec tonik, żeby twoja twarz, y, dostała, twoja skóra odpowiedniego pH przed nałożeniem jakiegokolwiek innego kosmetyku. I szybciutko dalej, jeszcze jedną y, nowość y, z serii Novage, to serum intensywnie nawilżające. Też w takiej pipetce, w granatowym słoiczku. Cena dość spora, sto czterdzieści złotych, ale cena regularna to sto osiemdziesiąt siedem, więc jeżeli ktoś potrzebuje bardzo dużego nawilżenia swojej skóry, żeby wygładzić skórę, wypełnić trochę zmarszczki, to też, y, myślę, że warto spróbować.
I jeszcze parę produktów. Jeszcze mam coś, co chciałam Wam pokazać. Oj, i nie zdążę już chyba za bardzo o tym opowiedzieć. Z tej naszej serii nowej Wellosophy, która weszła w ostatnim katalogu, właściwie nowe opakowania, bo tu akurat jest pro-, zaprezentowana astaksantyna, która wcześniej wyglądała w ten sposób. I to jest, y, to są takie, o, takie kapsułeczki czerwone, ciemnoczerwone, jedna. Najsilniejszy antyoksydant na rynku. Astaksantyna, y, czyli coś, co wspomaga nasz organizm od środka do tego, żeby zwalczać wolne rodniki, które, jak wiecie, są odpowiedzialne nie dość, że za uszkodzenie naszej skóry, za pro-, przyspieszone procesy starzenia się, ale także za powstawanie, e, nadmiernej ilości komórek rakowych w naszym organizmie, z którymi potem nie zawsze nasz organizm sobie umie poradzić. E, ta astaksantyna także świetnie się sprawdza przy wszelkiego typu chorobach, które są spowodowane, e, stanami zapalnymi w naszym organizmie. Więc jeżeli też potrzebujesz teraz po lecie, na jesień, kiedy znowu temperatura zmienia się diametralnie, jeżeli chodzi o noc i o dzień i bardzo dużo osób zaczyna się zmagać z przeziębieniami, to myślę, że ta astaksantyna jest w tej chwili no, bardzo dobrym wspomożeniem naszego organizmu. Ona tutaj jest, y, w cenie stu pięciu złotych, bodajże w następnym katalogu, o ile się dobrze, y, zapamiętałam, to będzie w jakiejś minimalnej promocji cenowej. I coś dla naszych panów. Nowa propozycja odsłona, mm, dla cery wrażliwej, odsłona zielona Nord for Men. Do tego można dokupić sobie kosmetyczkę za pięćdziesiąt pięć złotych, a są jak zwykle żel do golenia i mycia twarzy, a także żel do mycia ciała i włosów i mały dezodorant, y, w kulce. To jest seria. Nowa odsłona jest też naszych, y, takich eleganckich już, y, produktów, y, Essence and Co. I tym razem to jest odsłona mak i wanilia. Hmm, ciekawe połączenie. Jeszcze takiego połączenia w zapachach nie widziałam. Jest żel do mycia rąk i ciała i balsam do rąk i całego ciała z pompeczkami jak zwykle. Balsam w cenie czterdziestu złotych, żel trzydziestu trzech złotych. No i oczywiście na ostatniej stronie w świetnej promocyjnej cenie jest regenerujący nasz tenderkerek, tym razem o zapachu porzeczki. I na samym końcu, e, propozycja w dobrej cenie dwudziestu pięciu złotych kremów takich dużych. <coughs> Przepraszam Was bardzo. <coughs> Kremów, które <coughs> są w zapachach naszych perfum, wód toaletowych. <coughs> O, przepraszam, na koniec gardło mi już nie wytrzymało. E, ja mam wprawdzie nie z żadnego z tych pięciu, które są